Dzień dobry, oto kolejne wydanie Mixownik News. Już niedługo wystartuje telewizja Rex. Programy, które tam będzie można znaleźć: Rex Info, Rex Lotto, Rex Sport, Rex Pogoda, Rex Live, transmisja na żywo, a także seriale w Wondzie i inne rzeczy. ZNX TV HD będzie miało własną stronę internetową. W dniu 28 marca 2020 roku wystartowała telewizja Prima podkreślenie TV. Znajdziesz tam Prima podkreślenie News, Prima podkreślenie Lotto, Nowy Dzień nad podkreślenie Dnie oraz Info z Prima podkreślenie Fikcji i wiele, wiele innych. Dobra, to tyle, piszcie newsy do kolejnego wydania, do zobaczenia.